Szczęść Boże, dzień pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, chciałoby się powiedzieć i pójść w tym roku na pielgrzymkę, zrobić wam kilka transmisji, pogadać z wami, ale nie w tym roku. Jak zauważyliście, ten rok jest trochę inny i trochę inny jeszcze przez jakiś czas będzie. Nie będzie w tym roku pielgrzymki jako takiej, ale myślę, że każdy z nas przeżyje taką prawdziwą pielgrzymkę duchową. Każdy z nas doceni w tym roku, czym jest dla nas pielgrzymka, jaką wartość stanowi ta wspólnota, którą jesteśmy przez te kilkanaście dni w roku co najmniej, jak dużo dla nas znaczy to dobro, które otrzymujemy od każdego po drodze, od naszych gospodarzy i braci pielgrzymów. Także myślę, że ten rok, mimo że może nie wszyscy są z tego powodu zadowoleni, może spędzimy to jakoś <laughs> inaczej wreszcie, może ktoś pojedzie na urlop, którego zwykle nie miał i ze wzmożoną siłą wrócimy w przyszłym roku na pielgrzymi szlak i zdobędziemy Jasną Górę jako pierwsi, przypominam. Widzimy się 5 lipca 2021 roku. Z Bogiem.
Chciałbym powiedzieć, że nie mogę się doczekać pielgrzymki, ponieważ jednak w tym roku, gdy wiadomo już, że na pielgrzymim szlaku się nie spotkamy, chciałbym w kilku słowach podkreślić, co jest dla mnie ważne na pielgrzymce. Pierwszym aspektem, o którym chciałbym powiedzieć, jest aspekt duchowy. Jest to czas, w którym podczas wędrownych rekolekcji, podczas 11 dni na szlaku pielgrzymkowym możemy zgłębić swoją wiarę, relację z Bogiem, możemy się zapytać o wszystko, wszystko Mu powierzyć, wszystko powiedzieć. Możemy dzięki temu w ciszy, w chwilach samotności, w chwilach kryzysu szukać i słuchać Jego głosu, Jego odpowiedzi na nasze pytania i zgłębiać z Nim naszą relację. Jest to bardzo ważne, jeżeli chodzi o rozwój duchowy każdego człowieka. Jest to bardzo ważne, żeby pogłębiać z Nim relacje i coraz bardziej doskonalej rozumieć Jego głos. Drugim aspektem jest aspekt wspólnoty. Aspekt bycia razem w grupie, w czasie pielgrzymki, ale także poza nią. Zwłaszcza teraz, w czasach, w których żyjemy, w czasach koronawirusa, gdzie uczymy się żyć w odosobnieniu, gdzie wiele czasu spędzamy w samotności, która jest bardzo trudna i każdy z nas znosi ją inaczej. Aspekt wspólnoty, gdy spędzamy razem czas każdego dnia, jest bardzo ważny, gdyż uczymy się wielu rzeczy, od przebywania ze sobą, dialogu, wzajemnej pomocy, budowania więzi i relacji.
Jest to naprawdę bardzo ważne. Jest to coś, co w tym roku poniekąd zostało nam zabrane. Jednakże wspólnotę stanowimy cały czas. Jako przykład, który pamiętam z pielgrzymki, kiedy byłem drugi raz, 8 lat temu to chyba było, mogę właśnie podać na własnym doświadczeniu, że dla mnie takim wyjątkowym doświadczeniem, jeżeli chodzi o budowanie wspólnoty, była pomoc wielu osób, gdy zmagałem się z potężną kontuzją kolana. Był to dla mnie czas bardzo trudny i nie spodziewałem się jeszcze wtedy, nie rozumiejąc pewnych rzeczy i dopiero się ich ucząc, jak ważna jest wspólnota, jak ważna jest pomoc drugiego człowieka, jak ważny jest czasami nawet zwykły uśmiech albo kilka słów. Dzięki temu nauczyłem się wielu nowych rzeczy, nauczyłem się, jak funkcjonować w grupie, ale też nauczyłem się, jak ważne jest to, gdy ktoś się nami interesuje i jak ważne dla kogoś może być to, kiedy my mu pomagamy. Jak ważna czasami jest obecność drugiego człowieka w naszym życiu. W tym roku niestety się nie spotkamy na szlaku pielgrzymkowym, ale wiem, że na pewno pozostaniemy w duchowej łączności. Wiem, że dzięki temu nasza wspólnota grupy 21 będzie jeszcze mocniejsza. I wiem, że wszyscy dzięki temu spotkamy się za rok na kolejnej pieszej pielgrzymce na Jasną Górę, jako wspólnota grupy 21.
Więc zaczynamy kolejny dzień, już właściwie przedostatni dzień naszej pielgrzymki. Nie wiem czemu, ale Kuba kazał mi trzymać teraz ten aparat, <laughs> więc będziemy w tym dniu dzisiaj nagrywać w ten sposób. Ma to chyba jakiś cel i sens. Kuba wie dlaczego i rozumie to pewnie. Więc ja oczywiście w posłuszeństwie Jakubowi, który tu jest odpowiedzialny w czasie całej tej naszej pielgrzymki za montaż i za robienie tych filmów, ja po prostu robię, co on mi każe. Więc tak będę dzisiaj nagrywał. Dzisiaj ostatni dzień, przedostatni powiedzmy, no ale taki ostatni pełny dzień. Wyruszamy z miejscowości, która się nazywa Szarki. Nocowaliśmy też zawsze tutaj w Zajączkach i na sali. No, dzień, który też jest takim trochę już pożegnaniem powoli z pielgrzymką, takim podsumowaniem. I takim ważne, żeby właśnie dzisiaj usłyszeć takie ostatnie słowo też w Ewangelii. Tak chciałbym, żeby ta Ewangelia mocno dzisiaj wybrzmiała, bo wnioski płynące z tej dzisiejszej Ewangelii i ta myśl, która dzisiaj wybrzmi na koniec tej pielgrzymki, jest szalenie ważna dla nas pielgrzymów, ale w ogóle dla nas chrześcijan. A Ewangelia, która dzisiaj nas poprowadzi, brzmi tak.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Tak nauczając, szedł przez miasta i wsie i odbywał swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz On wam odpowie: Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić przecież: jadaliśmy z Tobą i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz On rzecze: Powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy dopuszczający się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi.
W Ewangelii, którą usłyszeliśmy przed chwilą, którą nam przeczytał ksiądz Jan Cieślak, w tej Ewangelii jest Jezusowi zadane ważne pytanie. I tak naprawdę jest ciekawe to w tej Ewangelii, że Pan Jezus na to pytanie nie odpowiada, tylko odpowiada na pytanie inne. Jezusowi jest zadane pytanie, czy nieliczni będą zbawieni, czyli pytanie dotyczy ilości tego, ile się osób zbawi. A Pan Jezus odpowiada tak naprawdę na pytanie, gdyby ono właśnie brzmiało, gdyby miało wybrzmieć, to jak się zbawić? Takie jest pytanie. Jezus tak naprawdę z tego wynika, że się nie chce skupić na ilości, na statystykach, tylko na jakości, na tym, jakie wymagania ewentualnie ten, kto się zbawi, czy się nie zbawi, ma spełnić. No właśnie, więc tym wymaganiom warto się troszeczkę przyjrzeć. Jakie wymagania Jezus stawia, jeśli chodzi o zbawienie? Bo dla Jezusa to jest najważniejsze z tego wynika. Nie statystyki, tylko ewentualnie wymagania. Kto się zbawi? Ciekawe jest w tej Ewangelii też, że z tego wynika, co Pan Jezus mówi, że ci, którzy są przekonani, że zbawieni będą, wcale tego przekonania, no właśnie, ono może być daremne, niepotrzebne. Znaczy, może się okazać, że ktoś, kto jest pewny swojego zbawienia, to wcale może być zawiedziony. Bo się okazuje, że ten, kto jadał i pijał z Jezusem, czyli zasiadał z Nim do stołu, jadaliśmy i piliśmy z Tobą, jak to jest, że nas nie znasz? No właśnie, usłyszy w pewnym momencie od Jezusa na końcu, że nie znam was. Kim jesteście?
Trudna jest troszeczkę ta Ewangelia, nie? Właśnie, zwłaszcza dla nas, ludzi pobożnych, nie? Jak to teraz ugryźć? O co tu chodzi Panu Jezusowi? Co powoduje, że jesteśmy zbawieni? Co daje zbawienie? Gdzie jest ten klucz w tej Ewangelii? Gdzie on jest ukryty? Żeby to, myślę, zrozumieć, tak mi się wydaje, to warto się powtórzyć takim przykładem, który kiedyś usłyszałem. Przykład, który może zobrazować nam, pomóc nam w zrozumieniu tejże Ewangelii. Przykład jest taki, fikcyjny przykład, wymyślony, no ale może możliwy, może realny. Kobieta umiera, idzie do nieba, do bram świętego Piotra, no i właśnie tam jest święty Piotr, no i się pyta, proszę pani, chce pani wejść do nieba, to musi pani teraz spełnić tutaj formularz, musimy policzyć punkty, ile pani punktów ma. Jeśli pani zdobędzie odpowiednią ilość punktów, to wejdzie pani do nieba, jeśli nie, no to nie, niestety. No i zbieramy dobre uczynki. Co pani ma na swoje uargumentowanie, żeby wejść do nieba? Co może pani nam powiedzieć? No dobrze, no to ona mówi, no to ja w takim razie chodziłam do kościoła co niedzielę przez całe życie. Dobrze. Święty Piotr wpisuje na listę przy tej kobiecie 50 punktów wpisuje. 50 punktów zdobyła. Dobrze, ona mówi, dobra, bo już mam 50 punktów. Więc chodziłam do kościoła, dawałam na tacę. Dobrze, to ma pani 10 punktów. <laughs> Ona na tacy. Ona dobrze mówi, a moje synowie byli ministrantami. Dobrze, pani, 25 punktów. Słucham Radia Maryja. 5 punktów. Niektórzy mogą powiedzieć minus 5, ale dobra. Czytałam prasę katolicką, a nie wiem, dobre uczynki spełniałam, dawałam na Caritas, dawałam na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, różne inne dobre rzeczy robiłam. No i on tak wpisuje różne właśnie punkty, punkty, punkty zbiera. Zbiera ta kobieta te punkty na listy. No to i ona mówi, już wszystko po prostu powiedziała. Wszystko, co dobrego zrobiła w życiu, to wymieniła. No i święty Piotr mówi, no dobrze, proszę pani, ma pani tych punktów 550. Ona mówi, dobrze, a ile trzeba mieć, żeby wejść do nieba? Punktów trzeba mieć, proszę pani, 2,5 tysiąca. Już nic pani nie wymyśli więcej. Nic nie wymyśli. No i to co, do piekła pani idzie? Do piekła idź. I ona taka przerażona już, jak to do piekła? No, przecież pobożnie dobrze żyłam. O, na pielgrzymki jeszcze chodziła, tyle razy była na pielgrzymce, tam jej dopisał parę punktów, ale to ciągle się nie składa w tą odpowiednią ilość. I ona już tam ją zabierają, zaraz ma iść do tego piekła właśnie i ona w ostatniej chwili, taka przerażona, zrozpaczona, że właśnie jednak to życie nie skończy się tak fajnie, jak myślała. W ostatniej chwili krzyczy: Jezu ratuj, Jezu ufam Tobie. I wtedy święty Piotr się uśmiecha i mówi: proszę pani, 10 tysięcy punktów, zapraszamy do nieba. Zapraszamy do nieba.
To jest taki przykład, który pokazuje, że zbawia nas wyłącznie zaufanie w Jezusa Chrystusa i zbawia nas wyłącznie Jego moc. Nie nasze uczynki, nie nasza pobożność, to co my robimy dla Pana Boga powoduje, że Pana Boga to przekonuje, żebyśmy poszli do nieba i dlatego On nas do tego nieba wpuszcza, bo my tacy jesteśmy piękni, szlachetni, pobożni i dlatego On z wdzięczności za to, albo na zasadzie takiego handlu, takiej transakcji, coś za coś, On nam po prostu daje zbawienie. No tak to nie działa właśnie. To oczywiście nie znaczy, że nie mamy być dobrzy, że nie mamy żyć, nie wiem, etycznie właśnie, zgodnie z nauczaniem Kościoła, moralnością. I właśnie mamy tacy być, jak najbardziej, że mamy. Mamy przestrzegać przykazań, mamy wszystkie pobożne czyny spełniać, mamy chodzić do Kościoła, modlić się. Tylko nie wolno nam nigdy pomyśleć, że to powoduje, że ja dzięki temu na pewno się zbawię, bo to zrobiłem, więc coś za coś. To jest ważne dla ludzi, którzy chodzą na pielgrzymkę w ogóle. To właśnie dla nas, bo pielgrzymka jest takim dosyć, powiedzmy, no takim ekstremalnym wydarzeniem religijnym, takim mocnym dosyć wydarzeniem, wymagającym, może tak powiedzmy sobie, że można byłoby powiedzieć, że za pielgrzymkę to tych dużo punktów uzbierałem, nie? Dużo punktów mam na tym koncie w stronę Pana Boga, dzięki, że na pewno się zbawię, bo byłem raz, 10 razy, 20, 25, nie wiadomo ile raz na pielgrzymce, więc to zbawienie mi się należy. Nic nam się nie należy. Zbawienie jest darmowym darem wysłużonym przez Jezusa Chrystusa na krzyżu. Jeśli nas pielgrzymka do tej świadomości doprowadza, do zbawienia w Jezusie Chrystusie, to dobrze, o to właśnie chodzi. Pielgrzymka dlatego jest taka ważna, bo powinna nas doprowadzić do tego, jak ważny jest Jezus, a nie jak ważne jest to, co ja robię. Moje dobre uczynki są taką nieśmiałą tylko próbą odpowiedzi na to. Odwzajemnieniem jakimś nieśmiałym miłości, którą ma Pan Bóg, która jest dużo większa i ona zbawia, ona jest bezwarunkowa, bezinteresowna, darmowa, nie coś za coś. Pan Bóg z nami nie handluje coś za coś. To jest bardzo ważne, żeby każdy pielgrzym sobie to uświadomił. Też może zwłaszcza jak już ta pielgrzymka się po prostu kończy, nie mamy ją właściwie za sobą i już ten trud cały mamy właśnie niby spełniony, nie? Żeby nie myśleć tak na zasadzie, że to teraz już mogę spocząć na laurach, bo mi się należy, nie? Zbawienie, należy mi się jakaś łaska, którą sobie wymodliłem w czasie pielgrzymki. No, dobrze, to idźmy dalej w takim razie. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne na koniec, bo już się powoli kończy pielgrzymka, nie? Więc na koniec bardzo ważne, żeby jeszcze raz to powtórzyć, że zbawia nas Jezus Chrystus. Nie zbawiają nas nasze nawet najpiękniejsze, najszlachetniejsze, najpobożniejsze czyny. Również pielgrzymka. Zbawia nas Jezus Chrystus, tylko On. Więc najważniejsze byłoby, żeby po prostu pójść do spowiedzi i uczestniczyć w sakramentach, w Eucharystii, w pełni, przyjąć Komunię Świętą, w miarę możliwości oczywiście ci, którzy mogą to zrobić. Więc gorąco Was zachęcam, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił do tego momentu, nie wiem dlaczego, ale jeśli ktoś nie zrobił z jakichś przyczyn i nie był jeszcze u spowiedzi, to to jest moment, kiedy czas najwyższy po prostu do tej spowiedzi świętej pójść i pójść na mszę świętą. To by było bardzo, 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 bardzo ważne.
No, powoli się już kończy właśnie to nasze duchowe rozważanie. Już jesteśmy właściwie na samym prawie że finale. Jutro ostatni dzień wejścia. Dzisiaj ostatni nocleg duchowej pielgrzymki w naszych domach. No i to może nawet fajne, wiecie? Co, mam machać, tak? <laughs> Dobra. Może nawet to, wiecie, fajne jest w jakimś sensie, że śpimy w domach, ponieważ nocleg właśnie w Grodzisku jest jednak dla wielu pielgrzymów dosyć trudny, bo tu jest dużo, dużo osób, więc dużo osób też tutaj nocuje i śpią w dosyć też czas, na ogół jednak w trudnych warunkach, więc myślę, że dzisiaj akurat pod tym względem to fajnie, że się po prostu dobrze wyśpicie w swoich domach. To też jest akurat fajne tutaj, że już ten trud nam tak bardzo nie doskwiera, że wiele jesteśmy w stanie po prostu wycierpieć, nie? I ten ostatni nocleg, chociaż bardzo może trudny dla wielu, to jest do zniesienia. No, więc kończymy powoli to nasze duchowe rozważanie. Pozdrawiam Was serdecznie. No, żyjcie dobrze. Do zobaczenia jutro, jak Bóg pozwoli, żebyśmy w duchowy sposób jeszcze raz się spotkali. Jak Bóg pozwoli, to trzymajcie się. Do jutra. Pozdrawiam Was z Bogiem. To mówiłem ja, Daniel Trocholepszy, ksiądz katolicki. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
<laughs> Witamy Was, kochani. Słuchajcie, no nagrywamy Wam filmik, ponieważ w tym roku nie idziemy na pielgrzymkę, wszyscy o tym dobrze wiemy. Wy wiecie, my wiemy. No i na początku ubolewaliśmy nad tym bardzo, a później zaczęliśmy się zastanawiać, nie dlaczego to wszystko, tylko po co. No i doszliśmy do wniosku, że ten rok będzie rokiem, w którym będziemy musieli poszukać sobie innej formy rekolekcji niż pielgrzymka. Wiecie dobrze, że jesteśmy taką rodziną rekolekcyjną. Myśmy na pielgrzymce mieli ile lat temu? 17, 18, 19 <laughs> lat temu, tak?
Jakoś tak.
19 lat temu mieliśmy zaręczyny na pielgrzymce. Na tej pielgrzymce, w duchu tej pielgrzymki tak naprawdę wychowujemy naszych synów i cały rok wokół niej się kręci. Ale w tym roku postanowiliśmy, skoro jej nie ma, wykorzystać ten czas na zupełnie coś innego, na to, żeby szukać tego Pana Boga gdzieś indziej. I też Was do tego zachęcamy. Zachęcamy do tego, żebyście tak jak my może pojechali na rekolekcje małżeńskie. My już na jednych byliśmy, zastanawiamy się nad następnymi. Może zastanówcie się, co możecie odnaleźć we własnej parafii. Może poszukajcie sobie spowiednika stałego. Może po prostu jakieś inne rekolekcje, może jakieś inne wyjście, może coś bardziej w samotności, żeby usłyszeć ten głos Pana Boga. To są nasze takie przemyślenia co do tego, co się dzieje. I takie mamy wobec tych wakacji, takie mamy plany. Nagrywamy filmik w miejscu, w którym przechodzimy, niedaleko Opalenicy, <laughs> tak.
No i ubolewamy. To miejsce, kiedy za każdym razem, kiedy przejeżdżamy, to się tam przypomina i w tym roku będzie nam mega tego brakowało. No i na pewno za rok będziemy po prostu z ochoczym sercem startowali 5 lipca. No i oczywiście mamy nadzieję, że spotkamy się z wami wszystkimi, ale za rok. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Bogiem, pa.
Pa!
Witajcie, pielgrzymi grupy 21. Miało być rodzinnie, ale w demokratycznym, jawnym głosowaniu zwykłą większością głosów padło na mnie. W takim razie wita się z Wami Służba Ruchu Drogowego. Bardzo będzie brakować tej naszej dreptanki na tą Jasną Górę, do tronu Matki. Brakować będzie też tego upału, skwaru, deszczu, wiatru, śniegu, gradu. Ale trzeba sobie radzić w inny sposób. Jak wiecie, jest propozycja pielgrzymki duchowej, jak najbardziej zachęcam do tego. A naszym, takim moim, naszym rodzinnym sposobem na wypełnienie tego czasu będą wyjazdy rowerowe. Tutaj z mojej lewej strony stoi taki jednoślad, którym bardzo często się poruszam. Objechał już ziemię kilka razy. Odwiedzać chcielibyśmy przydrożne kapliczki, kościoły, kaplice, gdzie nas te pojazdy zawiozą, tamte miejsca odwiedzimy. Bardzo dziękuję za tą chwilę uwagi i pozdrawiam serdecznie pielgrzymów grupy 21, a w szczególności księdza przewodnika, jak również chłopaków z drogówki. Z Panem Bogiem i szerokości, chłopaki.